Czy mi się wydaje, czy jest pani jakaś taka dzisiaj przybita? Aha, to nie przeszkadzam. Siemanko, z tej strony Sebol. Ostatnio otrzymaliśmy informację, że Cyberpunk 2077 nareszcie wraca na PS Store po półrocznej przerwie, a wróci na niego dokładnie 21 czerwca. Przy okazji otrzymaliśmy patch 1.23 i postanowiłem znowu wskoczyć w Cyberpunka na PS4 Slim i zobaczyć, jak to działa, pokazać osobom może jeszcze niezdecydowanym, czy warto taką wersją się zainteresować. No i muszę przyznać, że pierwsze wrażenia są bardzo pozytywne. Myślę, że można jednogłośnie powiedzieć, że w tym momencie mamy najlepiej działającego Cyberpunka na PS4, jaki był do tej pory. Chociaż no wiadomo, no nie było to jakieś wielkie osiągnięcie, biorąc pod uwagę stan techniczny tej gry w okolicach premiery. Z pewnością jest płynniej, jeśli chodzi o sam klatkaż. Sterowanie się wydaje nawet trochę bardziej responsywne, trochę tymi pojazdami się tak trochę płynniej jeździ, trochę postacią się też trochę tak jakoś przyjemniej chodzi. Choć to też może być kwestia tego, że dawno nie grałem. Znaczy, no mówiąc dawno, mam na myśli, że ostatni raz grałem w Cyberpunka, jak wychodził patch 1.22. To tam przez chwilę pograłem, więc może to jest kwestia przerwy, że zapomniałem już, jak się w Cyberpunk chodzi. Ale miałem takie bardzo pozytywne uczucie, że złapałem pada, ruszyłem postacią i tak nagle, o kurde, ale fajnie, bardzo przyjemnie się chodzi, fajnie to wszystko działa nawet, no nie? Te pierwsze w ogóle wrażenie było naprawdę super, że wszystko płynnie, ładnie, ładnie, ale niestety problem się pojawił, kiedy wsiadłem do samochodu i pojechałem trochę dalej. I tutaj wychodzi największa bolączka Cyberpunka, czyli doczytywanie tekstur i strumieniowanie danych. Nie jestem oczywiście specjalistą w tej kwestii, więc jeśli coś mówię nie tak, to koniecznie poprawiajcie mnie w komentarzach, ale wydaje mi się, że największym problemem Cyberpunka na starych konsolach jest nie tyle ich moc obliczeniowa jako taka, tylko te dyski HDD nieszczęsne, które po prostu nie nadążają z doczytywaniem danych, co możemy zauważyć na każdym praktycznie kroku. W momencie, kiedy odpalimy grę po dość długim loadingu, to w tym momencie, kiedy stoimy jakby na środku, w tym punkcie zero, nazwijmy to, to wszystko naokoło wygląda mega zajebiście, wszystko chodzi zajebiście płynnie, chodzimy sobie tutaj, o tu przechodnie chodzą, tutaj wszystkie budynki, wszystko ładnie, wyraźnie widać, no nie, wszystko elegancko wygląda, ale jak tylko im bardziej zaczniemy się od tego punktu zero oddalać i im szybciej od niego zaczniemy się oddalać, tym coraz bardziej to wszystko zaczyna się niestety sypać. I tutaj chciałbym uczulić, że jak po raz pierwszy odpalicie grę i zobaczycie, że o kurde, ale gra zajebiście działa, płynnie, elegancko, fajnie, to nie. Musicie niestety odjechać od tej strefy komfortu i wtedy dopiero zobaczyć, jak ta gra faktycznie działa. I nie byłoby tak naprawdę z tym jakiegoś dużego problemu, gdyby to była tylko i wyłącznie kwestia doładowujących się tekstur. Że wiecie, jedziemy samochodem na przykład, a tu nagle o, budynek jest w wersji low poly i dopiero po chwili ładuje się jego normalna wersja, no nie? I przez chwilę widzimy rozmazaną kupę na ekranie. Albo nie ma jezdni przez jakiś moment, a tu latarni na przykład nie ma. Albo jedziemy, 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 próbujemy wjechać na chodnik i nagle jeb, walimy w coś, okazuje się, że w tym miejscu była barierka, ale nie zdążyła się jeszcze załadować. I gdyby to była tylko i wyłącznie tego kwestia, myślę, że nikt by się jakoś tam strasznie mocno nie pultał, że tak powiem.
Ale niestety, ten problem dotyczy wszystkiego. I podkreślę to jeszcze dwa razy. Wszystkiego. Dotyczy to wszystkiego. Dotyczy to dźwięków, animacji, muzyki w radiu i nie tylko. Czegokolwiek. Wyobraź sobie coś, co istnieje w świecie gry i wyobraź sobie, że to się nie doczytuje po prostu w jakichś momentach. W jakimkolwiek momencie możesz nagle nie doczytać czegoś. Linijki dialogu na przykład. Albo animacji tego, że postać wstaje na przykład i w momencie, kiedy wstaje, to widzisz postać siedzącą, która nagle zaczyna się unosić nad ziemią i po chwili dopiero się pojawia, jak faktycznie idzie. I generalnie jak w grze robisz coś po raz pierwszy, na przykład wyciągasz broń albo wsiadasz do samochodu, to ten pierwszy raz zazwyczaj będzie w jakiś sposób zbugowany, bo animacja nie zdążyła się załadować. Albo notoryczny problem z animacją upadku z dużej wysokości naszej postaci, gdzie nasza postać teoretycznie powinna mieć animację wstania, a mamy taką zawiechę nagle. Upadamy i przez jakieś 2-3 sekundy nic nie możemy zrobić i nagle już możemy zrobić, bo w tym momencie powinna się wyświetlić animacja, jak nasza postać wstaje z ziemi, ale nie ma tego po prostu. Albo zmiana radia na przykład. Przytrzymujemy przycisk R1, który za to odpowiada i najpierw mamy zawiechę. Po 2-3 sekundach wyskakuje lista, ale jeszcze niepełna, musimy jeszcze chwilkę poczekać. Potem się pojawia już w końcu cała lista. Bo zmieniamy stację radiową, ale musimy jeszcze poczekać, zanim się puści kawałek, no bo wiadomo, to się wszystko załadować musi. I w końcu jak się załaduje, klikamy X, znowu musimy chwilkę poczekać i dopiero udaje nam się zmienić radio, czyli cały proces trwa, ja wiem, może z 15 sekund, no nie? A po drodze mamy dwie zwiechy przynajmniej. Na całe szczęście to się nie dzieje za każdym razem, ale zawsze jak pierwszy raz chcemy radio zmienić, ewentualnie jak chcemy po dłuższym czasie to zrobić. Muzyka w trakcie walki tak samo. Zaczynamy walkę i na początku jest cicho, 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 cicho i nagle po minucie dopiero pum, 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 pum. Napierdalanka dopiero w tle zaczyna lecieć elektroniczna, no nie? I w ogóle w pewnym momencie trafiłem na dość poważny problem, który wam zaraz pokażę. Patrzcie. Stoję w takim miejscu i patrzcie, jak jest zajebiście ciemno. No i oczywiście ktoś mógłby powiedzieć, no panie kierowniku, jak jest noc, to musi być ciemno. No dobra, musi, ale zobaczcie, jak wygląda ta miejscówka, kiedy przeładowałem grę. W sensie wyłączyłem grę, załadowałem od nowa save'a i patrzcie. To jest dokładnie to miejsce, zaraz po załadowaniu. Pamiętacie, co mówiłem? Punkt 0, miejsce 0, że zaraz po załadowaniu gry wszystko wygląda elegancko i fajnie. No właśnie, teraz to się wydarzyło, wszystko się załadowało i nie jest już ciemno. I dźwięki też się w ogóle popsuły na maksa. Posłuchajcie zresztą, jak to wszystko brzmi w tym momencie.
I w tym momencie mogę brzmieć bardzo negatywnie, że o Jezu, ale ta gra źle działa, uuu, czy coś w tym stylu. Ale prawda jest taka, że chcę wam po prostu tu przedstawić, że niestety, ale nadal w grze występuje dość poważny problem z tym, co właśnie opisałem. I tak trochę wyolbrzymiam nawet, powiem szczerze, to wszystko, bo chcę, żebyście byli gotowi na to, co was czeka, jeżeli zdecydujecie się na kupno tej gry ostatecznie w wersji na PS4, co generalnie bardzo mocno polecam, do czego za chwilę przejdę. Ale nie wierzcie ludziom, którzy mówią, że gra chodzi idealnie, że nie ma żadnych problemów i tak dalej. No chyba że mam jakieś trafne PS4. Ale jak odpalam inne gry, to wszystko chodzi elegancko. A Cyberpunk chodzi tak, jak chodzi Cyberpunk. No ja już jestem jakby przyzwyczajony do tego, jak ten Cyberpunk działa i dla mnie to nie jest żadną nowością, że w taki sposób to wygląda. Na całe szczęście tutaj spieszę z słowami otuchy dla tych jeszcze czekających na tego Cyberpunka, którzy już stracili nadzieję po tym wszystkim, co powiedziałem do tej pory. W misjach fabularnych wszystko, jak do tej pory zobaczyłem kilka misji fabularnych, cofnąłem się do kilku save'ów, które miałem tam zrobionych sobie wcześniej, jak grałem, to sobie save'y porobiłem. I w tych misjach nie miałem żadnych problemów, w sensie ani dialogi, ani jakby z tymi animacjami nic się złego nie działo. No problem tylko był, kiedy załóżmy misja fabularna kazała mi jechać z miejsca A do punktu B, które były dosyć mocno od siebie oddalone, no to siłą rzeczy jadąc samochodem gdzieś tam wiadomo, że te problemy, o których wcześniej wspomniałem, gdzieś tam występowały, ale kiedy już się dzieje jakby ta misja fabularna, kiedy już mam ten dialog, kiedy już się dzieje akcja, skrypty i tak dalej, wszystko chodzi elegancko, płynniutko, fajnie, nie ma jakiegoś tam, nie wiem, Keanu Reevesa, który wygląda, jakby go ociosali z drewna. Wszystko fajnie, elegancko. Dialogi też mam wrażenie, że się nie przycinają tak bardzo, jak to było wcześniej, ale mogę się mylić, nie widziałem wszystkiego. Mówię, pograłem jakieś 3-4 godziny, więc tyle, co widziałem, to o tyle mogę opowiedzieć. Więc wygląda to całkiem spoko. Tak samo Badlandsy. Badlandsy w sumie zawsze działały dobrze i do tej pory działają dobrze. Wiadomo, tam się o wiele mniej dzieje. Mamy pustynię i kaktusy po prostu <laughs> przez większość czasu, więc nie ma aż tak źle, jak to bywa w mieście. No i pytanie podstawowe, czy warto zainwestować w Cyberpunka na PS4, jak już wróci na tego PS Store'a? I powiem szczerze, że ja nie jestem dobrą osobą do odpowiadania na to pytanie, dlatego że ja w tą grę grałem od premiery, spędziłem w niej ponad 200, grubo ponad 200 godzin tak naprawdę. Strzelałbym coś w okolicach 230, 240, nawet platynę udało mi się zrobić. Co prawda to była taka trochę przypadkowa platyna, bo w momencie, kiedy już chciałem Cyberpunka odkładać na bok, to nagle się okazało, że mam zrobione tam, znaczy zostało mi chyba 5 czy 6 achievementów po prostu do tej platyny. Myślę sobie, no dobra, to już spędziłem w tej grze te 230-40 godzin, to jeszcze te kilka dodatkowych godzin już mnie nie zbawi, szczególnie, że to były trofea typu no zrób coś tam ileś tam razy, więc to była kwestia, dobra, zrobię to i zrobiłem. No i jakoś tak wpadła ta platyna ostatecznie.
No i w związku z tym wszystkim, no, nie jestem w stanie udzielić jednoznacznej odpowiedzi, szczególnie, że ja tak naprawdę uważam, że od premiery już gra była na grywalnym poziomie. Jasne, optymalizacja leżała, bugi, crashe, to wszystko było, wszystko, o co mogliście przeczytać w internecie, to ja to wszystko miałem, ale to, co w tej grze jest dobre, a ona ma naprawdę bardzo dużo dobrych elementów, warto zagryźć zęby, że tak powiem, uzbroić się w cierpliwość i w nią zagrać. A powiem wam szczerze, w tym momencie mamy najlepiej działającego Cyberpunka na PS4, jaki był do tej pory. Dlatego myślę, że to jest bardzo dobry moment, żeby w tą grę właśnie teraz wskoczyć. Przy czym oczywiście rozumiem, że jakby ten próg niedogodności, przez który trzeba przeskoczyć, dla niektórych może być zbyt wysoki, ale chcę tutaj po prostu dać znać, że da się dobrze bawić w tego Cyberpunka na PS4. Naprawdę da się dobrze w niego bawić na PS4, przy czym, no oczywiście wiadomo, jeżeli macie taką możliwość, to lepiej zagrać na czymś innym. Lepiej zagrać na PS5, na Series Xie albo na dobrym PC-cie. Więc jeśli macie taką możliwość, to pewnie i tak już to zrobiliście. A jeżeli nadal czekaliście na to, żeby może jednak mieliście nadzieję, że na PS4 uda się w tą grę zagrać, no to zagrajcie. Po prostu zagrajcie. Jestem przekonany, że jak poczujecie ten klimat tej gry, to co ona ma dobrego do zaoferowania, to na pewno zaraz machniecie ręką na te bugi i po prostu polecicie z tą historią i na pewno będziecie się dobrze bawić. Jestem w stanie wam to zagwarantować. Bo miasto chociażby jest zajebiste, warto je odwiedzić, warto po nim połazić, choć oczywiście tak, jest dosyć puste, jakby temat już w internecie został wyczerpany, jak bardzo puste jest to miasto. Chociaż muszę przyznać, aczkolwiek <laughs> możliwe, że jest to kwestia już takiego ten syndrom sztokholmski, że mi się w sumie podobało, że to miasto było takie puste, bo mogłem sobie na chillku pojeździć, nikt mi nie przeszkadzał, nie wpadałem co chwilę w samochody, szczególnie, że jak wiecie, te AI samochodów jest do dupy, więc może nawet lepiej, że tych samochodów nie ma za bardzo na ulicach, <laughs> więc można sobie spokojnie pojeździć na motorku swoim i w nikogo się nie wpierdalać, no nie? No a architektura jest po prostu zajebista. No piękne budynki, piękne panoramy, piękne, no po prostu aż chce się na to patrzeć. Że aż chce się patrzeć na ten ekran i żałować, że się nie jest w tym miejscu właśnie fizycznie. Scenariusz też jest bardzo dobry. Historia sama w sobie może nie jest jakoś wybitnie odkrywcza, ale odpowiedziana zajebistymi dialogami, z genialnymi postaciami, które mają świetne historie, świetne relacje i duet V z Johnem Silverhandem to jest mój ulubiony duet w grach ever i chciałbym więcej tego po prostu. Naprawdę chciałbym więcej tego zobaczyć. Mam nadzieję, że w dodatkach, choć spodziewam się, że raczej to takie... że raczej to się nie stanie po prostu, ale fajnie by było, gdyby jeszcze w dodatkach było więcej V i Johnny'ego. Chociaż kto wie, kto wie, może będzie. Jakby to nie jest tak, że nic nie zapowiadali w tej materii, ale tak zakładam po prostu, że pewnie nie będzie Johnny'ego Silverhanda w dodatkach. Ale zobaczymy, zobaczymy. Trzymam kciuki. Muzyka oczywiście zajebista, świetna, po prostu dawno tak długo nie słuchałem soundtracku z gry poza nią.
A muszę przyznać, że zdarza mi się to bardzo rzadko. I tu akurat wiadomo, zdania są podzielone, ale moim zdaniem feeling strzelania w tej grze jest zajebisty. Dźwięki broni, animacje broni, wszystko wygląda zajebiście. Oczywiście dopóki się wszystko załaduje, no nie? <laughs> Tak nawiązując do tego, co mówiłem wcześniej. Tak samo odgłosy samochodów, burkanie silników jest kozackie. Ja generalnie nie jestem jakimś fanem motoryzacji czy coś w tym stylu, tam jakoś nie jaram się tymi samochodami, ale tutaj autentycznie lubiłem sobie tak pojeździć nocą po mieście i posłuchać sobie tego mruku silnika, który brzmiał epicko po prostu. Plus do tego wizualny aspekt tego pięknego miasta naprawdę robi zajebistą robotę. I polecam, no po prostu polecam tego spróbować. I wydaje mi się, że jeśli ktoś da tej grze tą szansę na początku, bo wiadomo, że początkowo trzeba tak jakby przebrnąć przez te bagno początkowe, ale jak już to zrobicie, to jestem przekonany, że do końca będziecie bawić się bardzo dobrze i nie będziecie żałować ostatecznie, że daliście tej grze szansę. A jeżeli graliście w tą grę przy premierze i nie podobał wam się stan techniczny i stwierdziliście, że oddajecie grę i oddaliście ją wtedy, to mogę powiedzieć, że gra chodzi zdecydowanie dużo, dużo lepiej niż na premierę. Te wszystkie hotfixy i patche, które do tej pory wyszły, bardzo mocno poprawiły performance tej gry, więc spokojnie, już nie jest aż tak, jak było powiedzmy tego pierwszego, drugiego dnia. No i to by było na tyle ode mnie. Mam nadzieję, że wam się podobało. Dajcie koniecznie znać, czy ten filmik w jakiś sposób wpłynął na waszą decyzję, czy chcieliście kupić grę, a przeze mnie teraz nie kupicie, a może nie chcieliście kupić, ale stwierdziliście, że może jednak dacie jej szansę. Moim zdaniem warto, bo to zajebista gra. Niedoskonała, ale mimo wszystko zajebista. Jak się podobało, zostawcie łapkę w górę, jak się nie podobało, zostawcie łapkę w dół i zachęcam do subskrypcji kanału. Życzę wam miłego dnia lub wieczora, w zależności kiedy to oglądacie. Trzymajcie się, do następnego, cześć!